Kiedy Kamiński i Wąsik wyjdą na wolność? Wiceminister zabrał głos. W dalszym ciągu nie jest jasne, kiedy osadzeni w zakładach karnych Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik wyjdą na wolność. Głos w tej sprawie zabrał w sobotę, trzynastego stycznia, wiceminister resortu sprawiedliwości, Arkadiusz Myrcha. Słowa polityka z całą pewnością nie spodobają się przedstawicielom sejmowej opozycji. Nie chcę wyręczać pana prokuratora i za niego odpowiadać, natomiast na pewno to nie będą godziny i raczej to nie jest kwestia najbliższych kilku dni, powiedział Myrcha. Pytany w T V N dwadzieścia cztery, czy bardziej dni czy tygodnie są potrzebne ministrowi sprawiedliwości na podjęcie decyzji w sprawie Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Myrcha o terminie decyzji w sprawie Kamińskiego i Wąsika, nie będą to godziny i najbliższe dni. Wiceminister zaznaczył, że to jest kwestia niełatwa do analizy i jest to jeden z elementów decyzji, które musi podejmować w przyszłości prokurator generalny. W pierwszej kolejności w wyniku wszczęcia postępowania ułaskawiającego pan prokurator generalny zwraca się do sądów, które wydawały wyroki w tych sprawach o przesłanie akt sprawy. Na podstawie tych akt dopiero będzie tworzona opinia przez prokuratora generalnego, ale też ewentualne podejmowanie decyzji co do kontynuowania kary, wyjaśnił. Na pytanie, czy minister otrzymał już akta sprawy, o które poprosił, Myrcha odpowiedział, nie, jeszcze nie. Kamiński i Duda ułaskawieni przez prezydenta Dudę. Przypomnijmy, prezydent Andrzej Duda poinformował w czwartek o wszczęciu postępowania ułaskawieniowego wobec Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika na prośbę ich żon. Zaznaczył, że postępowanie będzie przeprowadzone w trybie prezydenckim. Zwrócił się też do prokuratora generalnego, aby zawiesił wykonywanie kary i zwolnił ich z aresztu na czas postępowania ułaskawieniowego. Za to skazano polityków PiS. W marcu dwa tysiące piętnastego roku Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik, były szef C B A i jego zastępca, zostali skazani nieprawomocnie na kary trzy lat więzienia i dziesięcioletni zakaz zajmowania stanowisk publicznych za przekroczenie uprawnień w związku z akcją C B A dotyczącą tak zwanej afery gruntowej.
W procesie byłych szefów C B A sąd uznał, że Kamiński zaplanował i zorganizował prowokację C B A, choć brak było podstaw prawnych i faktycznych do wszczęcia akcji C B A w resorcie rolnictwa, kierowanym przez wicepremiera Andrzeja Leppera. W dwa tysiące piętnastym roku prezydent Andrzej Duda zdecydował o ułaskawieniu skazanych nieprawomocnie byłych szefów C B A. Sprawa wróciła na wokandę w związku z orzeczeniem Sądu Najwyższego z czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. S N w Izbie Karnej, po kasacjach wniesionych przez oskarżycieli posiłkowych, uchylił umorzenie sprawy B, szefów C B A dokonane jeszcze w marcu dwa tysiące szesnastego roku przez Sąd Okręgowy w Warszawie w związku z zastosowanym przez prezydenta prawem łaski i przekazał sprawę S O do ponownego rozpoznania. dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sąd Okręgowy w Warszawie skazał Kamińskiego i Wąsika prawomocnie na dwa lata pozbawienia wolności. We wtorek policja zatrzymała Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, później zostali oni osadzeni w zakładach karnych.